My name is Sercan. Welcome to Haikama.
Witam Was serdecznie, Michał Miłowski.
Kamil Rutkowski z RugMag,
W tym filmie zobaczycie stół do zwijania dywanów z funkcją mierzenia. To jest, myślę, długo wyczekiwany temat na naszym rynku polskim.
rynku polskim.
Dużo ludzi słyszałem, ciągle dopytywało się o to, kiedy będzie w końcu urządzenie, które będzie mierzyło nam dywany. Więc jest, proszę bardzo, jest już dostępne. Możecie przyjechać do naszego showroomu, do naszej pralni w Poznaniu, gdzie możemy Wam pokazać, jak to działa, ale tymczasem pokażemy Wam to na tym filmie.
Znacie już taką podobną maszynę do zwijania. Kiedyś tam były próbowane, robione finishery na tym. Ten stół zwija dywany i mierzy dywany. Mamy tutaj panel sterowania dotykowy. Wszystko robimy za pośrednictwem paluszka. To jest akurat zwijanie dywanu. Możemy sobie podkręcić obroty, żeby stół jechał szybciej, zwolnić. I to jest funkcja do samego zwijania dywanów. Mamy oczywiście to, co najważniejsze, to, co było wyczekiwane. Mierzenie dywanów. Najpierw dywan jest mierzony po szerokości. Specjalny sensor leci za dywanem i mierzy dywan. Jak skończy, teraz dywan jest mierzony po długości. Maszyna zakończyła pracę, mamy dokładny wymiar 100 na 202 cm, 2 metry kwadratowe posiada dywan. Oczywiście sprawdzaliśmy te wymiary z standardową miarką. Wszystko się zgadza co do centymetra. Maszyna naprawdę się nie myli. Raz nam się pomyliła o centymetr, ale to jest w dopuszczalnej normie oczywiście.
Podejrzewam, że pracownicy mierzący miarką są w stanie popełnić więcej błędów, bo jedni będą bardziej przy osnowie mierzyli, inni będą mierzyli, jak będzie szagi po górze, także tolerancja błędu jest bardzo mała. I teraz Wam pokażę tak szybko, jakbyśmy chcieli sobie tylko zwinąć dywan, czyli używamy na przykład maszynę, tak jak u mnie się robi to rano, ściągamy dywany z suszarni i je tylko zwijamy. Tutaj też pomocne będą te taśmy, bo jeżeli wzdłuż będziemy mieli tak krzywo, no to wiadomo, że nam się krzywo dywan zwinie. Sobie wystarczy na to spojrzymy i tu mamy rolowanie na największej prędkości, czyli setka. Lecimy, możemy sobie sprawdzić, puknąć z prawej, z lewej. Oczywiście sobie dywan taśmujemy.
Stop. I następny dywanik, i następny. Także takie dwie wyjątkowe funkcje. U mnie w pralni będzie to wyglądało, już Wam powiem jak. Kierowcy, którzy będą przyjeżdżali z dywanami do firmy, będą te dywany wszystkie najpierw sobie mierzyli, porządnie je zwijali, bo często też są właśnie dywany tak po byle jak przywiezione. Będzie ładnie zwinięty, zmierzony, zapisuję tylko sobie ten wymiar, a już niebawem, naprawdę już niebawem, to urządzenie będzie połączone z programem i to się stanie automatycznie. Będziemy tu mieli skaner, zeskanujemy tylko dywan, włączymy stół i już będziemy mieli wszystko w systemie, długość, szerokość dywanu i oczywiście ilość metrów kwadratowych. Także ta praca będzie niewiarygodnie bardziej przyspieszona, a jak ktoś nie ma programu, czy jak będzie używanie teraz, no to po prostu zapisujemy sobie tylko metry kwadratowe przy danym dywanie. Także stół jest potężny, zobaczcie, jakie są tutaj te wałki ogromne. Będzie jeszcze też oczywiście menu w języku polskim. Będzie tutaj poprawione, zanim on do nas przyjedzie, będzie zrobiona osłonka, żeby tak tutaj w oczy nie świeciło zbyt mocno. Będą dorobione, bo to będzie zrobiona taka fajna osłonka i jednocześnie będzie miejsce do układania na chemię, na taśmy, na co tam będziecie chcieli, nożyczki, szczotki, dużo rzeczy się używa. A i z tyłu możemy pokazać, będzie też poprawiony. Zobaczcie to, tą potęgę. To jest po prostu nie gniotca, nie łamiotca, jakby to powiedział Rosjanin. Tu jest ten system, który mierzy dywany i tutaj będziemy mieli ten do przechwytywania dywanów o wiele większe, takie duże, żeby te dywany nam nie przelatywały, żeby tam nam nie wlatywały, także to jeszcze zostanie tutaj na szybko poprawione. I tyle.
Ten stół naprawdę nam pomoże w robocie.